Z tej strony Nadblok, dzisiaj jest ze mną.
Miałkat MSP, siema.
Dzisiaj jest mój drugi odcinek i tak trochę nie wiemy, co robić. No ale
Możesz się nauczyć grać. Jakby.
no, jak wiecie, ona zrobiła odcinek Uczę kuzynkę grać na kompie. Obejrzyjcie, jak nie oglądaliście. I teraz możemy nagrać odcinek Uczę kuzynkę grać na telefonie. No a więc teraz wybiorę ci jakiś parkour oceny troszeczkę łatwej, a troszeczkę trudnej.
Czyli szalony albo średni.
Albo mogę ci wybrać parkour od noob do pro i zobaczymy, do ile przejdziesz.
No może. Dobra.
Nie, bo ten jest za trudny, ja go przechodziłam dzisiaj. Czekajcie, wpiszemy to sobie. Od
No. Do.
pro. Dużo jest tych parkurów.
Tak.
To jest poziom trudny, oceny trudnej, a więc myślę, że to będzie dobre. A to jest i tak od noob do pro, a więc zamieniamy się miejscami, bo tu mam ładowarkę. Proszę bardzo, przejmij stery.
A więc.
Ej, daj mi poduszkę.
Siema. Więc tak. Ojej.
Właśnie tego się obawiałam. Agata za sterami, część numer pierwsza.
O, tutaj akurat jest łatwo. Bo jak się składa, to można szybko.
No bo to jest poziom łatwy.
No. Tutaj to. Fajnie. O!
Zbagowałaś system.
Oj, oj.
Na kompie też tak miałam, a więc koniecznie obejrzyjcie, bo śmieszny ten odcinek.
Dobra. Ten też będzie śmieszny.
Ale ostrzegam zdjąć słuchawki.
Tak. Tutaj też.
Na tamtym filmie. Na tamtym filmie chyba bardziej trzeba zdjąć słuchawki.
A skąd wiesz?
No jeszcze nie wiem, jak nam ten odcinek wyjdzie.
Nawet dobrze mi idzie.
No. A więc... Gata!
Mówię, że ja jestem nubem.
Ty się ciesz, że tu nie ma lawy.
Cheatowałam.
Co?
Cheatowałam. Cheetos.
Lubię.
Też. Te radioaktywne zabierają tak jak płomień. Tyle HP.
Właśnie. A są tańsze.
Są za darmo.
No właśnie.
Ale płomień chociaż fajnie wygląda.
A to jest jakby lawa, która mniej parzy. I nie jest takie duże jak płomień.
A właśnie płomień jest... Oj. 180 na celu.
O.
Uwielbiam 180.
Jak dobrze mi idzie.
Jak na telefon straciłaś tylko 3 HP. Teraz zobaczcie, jak ja to przejdę.
Kochani.
Przechodzimy od początku, nie będziemy się bawić w żadne punkty kontrolne, bo ty jakby nie masz panowaniem nad tą kamerką w telefonie.
No właśnie. A ty nie masz nad kamerką w komputerze.
No, bo to są osobno daleko przyciski trochę dla mnie.
Dla mnie nie. Dla mnie właśnie tutaj się ciężko, bo tutaj trzeba wszystko naraz robić.
No i mi to właśnie pasuje.
A ja właśnie wolę chwili. Dzisiaj będzie chyba live u mnie, ale jeszcze nie wiem.
Ze mną.
Z tobą, jak się pojawisz.
Nie, nie pojadę. Chyba. No chyba, że ciocia zrobi słodkie oczka i będzie mnie prosiła. To nie umiem jej się oprzeć.
No. To wtedy nie będzie live'u.
I dziękujemy Oli za dobre chęci promowania naszego live'a.
Tak, bo napisała, no ogólnie na tygryska w ojcu. Tylko serduszko. Tak.
Pozdrawiamy, nawet ja, bo ja cię nie oglądam, ale cię lubię, bo jestem na twoich live'ach z Agatą.
Ze mną.
I czasami nawet sama jestem na live'ach, tak się przyznam z góry.
To
Naprawdę.
wczoraj byłaś?
Nie? Ja nie wiedziałam, że jest live.
A wczoraj nawet nie było. A przedwczoraj?
Nie. Byłam gdzieś tydzień temu. Ostatnio na jej live'ie. A!
No.
Na pewno mi lepiej idzie niż tobie.
A może i tak, ale nagram część drugą i dam ci ten sam parkour.
Na kompie?
No.
Okej.
Jak ci ciężko było przejść na początku dam ci.
No bo ja na komputerze nie mam panowania nad tymi przyciskami, a ty na telefonie.
A ja nie mam... No.
Siebie nie obwiniajmy, żadna z nas nie jest doskonała. Każda z nas umie na czymś innym grać.
W sumie ja miałam takie coś, bo na wakacje nie mogłam sobie wziąć kompa.
To w walizkę go nie spakowałaś chyba.
Nie. Wzięłam sobie telefon i tam sobie zainstalowałam Blockstar Planet i wpadłam na taki śmieszny pomysł, że zacznę grać w Tower of Hell.
Ja właśnie cię widziałam na Blockstar Planet, jak byłaś na wakacjach. I ja myślałam sobie, zabrała komputer na wakacje?
A tak mi to wyszło? <laughs>
No.
Czy tak myślałaś? Hmm?
Ej!
Tam się da. Tylko że nie na telefonie. Dla mnie.
A dla mnie na komputerze się nie da.
To się łatwe.
Nie. Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tylko polecam ściągnąć słuchawki. Polecam.
Jak mnie wkurzysz, to tak się wydrę, że nawet jak zdejmą słuchawki, będą ich uszy bolały.
Polecam, nie czekam na swój.
A! No, a więc wychodzimy z tego parkurka, może...
Nic nie było wcale. Nie.
Tak. Może najpierw sobie poćwicz na szukaniu kluczy.
Nie. Ja chcę na początku rundy.
No dobrze.
Dobry.
No to... Dla początku.
Nie napisałeś? Nie. Uuu, wygrałam.
Kują cyc. 3, 3.
Cychy.
No ja się nie znam. No to położę. Albo mogę dać ci to.
Dobra. Prawie już przechodziłam na wyścigu, ale na telefonie. Znaczy się na komputerze.
Czekaj, zamieńmy się. O Jezu.
Zamieńmy się miejscem.
Ja sobie pójdę po ciasteczko, a ty tu sobie graj i się męcz.
Jestem niewolnikiem. Zostawcie lajkę, to może mnie uwolni.
Szkoda, że ich nie lubisz.
Dobrze mi idzie. Ha. Nie, to wcale nie tak, że chciałam sobie zrobić dla ciebie smutek, jak zawsze.
Lepiej nie robić takich rzeczy.
O. Już tu. Spadam. Oj. Spadłam.
Sezamki są tak głośne, że pewnie słychać to na filmie.
Nie lubię sezamki.
Napiszcie w komentarzach, czy lubicie sezamki, bo ja uwielbiam.
A ja nie cierpię. W ogóle, na przykład ja lubię sezam, ale sezamków już nie lubię.
W burgerach wiesz sezam.
Ej.
Bo sezamki mają ten dziwny posmak z miodem.
Ja lubię miód. I sezam też.
No to ja cię nie rozumiem.
Ale dla mnie sezamki są takie trochę do obrzydzenia.
Ale razem to nie smakuje tak jak osobno.
I pamiętajcie o pytaniach na Q&A, które będzie tak za 3 tygodnie, wolę teraz informować.
Albo nawet nie, za 3 tygodnie, jak będzie... Nie no. Teraz muszę sobie dać radę. Robię dzikie skróty, ale dzikie. Mnie w ogóle chyba znacie z dzikich skrótów na moich odcinkach.
No.
Nie da się od razu.
Idę po sezamki do kuchni.
Okej.
Muszę sobie podciągnąć lornetkę.
Jakież ty są? Okej. Bo znowu spadłam.
A nie, no nie po sezamkę.
O. Mogę sobie odsunąć trochę kamerę? Będzie mi łatwiej.
Mhm.
Bo będę więcej widzieć.
Oj, trochę się...
Spadłem.
Nasz pizza.
Moja ulubiona.
Tak?
Ja lubię smak po dupkach.
Aha. Aha.
Bo ten oryginalny nie wiadomo niby jaki to jest smak.
Solone ze śmietaną i z cytryną podobno.
Jak na takie połączenie.
A ja cytrynę jem w całości, naprawdę. Uwierzcie mi.
Jak na takie połączenie smakowe to jest pyszne.
No. Brawo, a teraz szukaj. Na takiej dalszej kamerce jest też łatwiej znaleźć klucz.
Oj, to wiem gdzie jest.
Tak? Ja też.
Ja to na wyścigu przechodziłam, to muszę to wiedzieć. I teraz tutaj wejść. Było ciężko.
Nie przesadzaj. Oj.
O, to będzie ciężko, ale dam radę. Jakoś dam.
Ciężkie.
Dla mnie tak. Widzicie, co ja robię na parkurach. Tu pewnie nie raz spadnę, mówiłam.
No.
Ja w ogóle mam taki hak, że tak się szybciej w ogóle wchodzi.
Jak zawsze klikasz skok, nie?
No.
To się szybciej wchodzi.
Tu mogę sobie tak przejść. To nie będzie dla mnie.
Już nie.
Już nie, bo to bym prędzej zginęła. Na szczęście jest uleczonka.
A więc byś mogła. Chyba. Pixel.
Pikselowe parkury na telefonie są całkiem łatwe.
No bo tylko idziesz do przodu i skaczesz. Czasami na zakrętach musisz skręcić i tyle.
No.
To akurat...
A może ja to przejdę? Pierwszy parkur, który w ogóle przejdę na telefonie. Fajnie by było, jakbym tu przeszła.
Zapraszamy na kanał brata Agaty.
PKI.
PKI. Jest już zwiastun. Ja nie robię zwiastunu, bo mi się nie chce.
Tak. O nie, nie.
A ty miałaś zwiastun, czy nie na początku? No.
Ja miałam tylko odcinek moje konto.
No.
Ale on tam fajnie użył głosu i napisów.
No. Zapraszamy na PKI.
No to...
Pisze się PKI. Tak po prostu. A jego kanał z muzyczkami to Lider PKI.
O, tak. O teraz. Teraz wreszcie mogę. Mi już się nie chce przechodzić.
Okej.
Naprawdę. Dla mnie to jest tak męczące.
To jeszcze nie koniec. Dobra, wyjdziemy sobie.
Przejdź sobie jakiś parkour. Tak jak to było u mnie.
No. Okej. To by przejdę.
To jest bardzo szalone.
No. Tam jest prawie połowa mikstury z soli.
Dlatego to jest dobre.
Wezmę sobie parkour arbuzowy bez oceny. Pozdrawiam osóbkę, która go stworzyła. Niestety nie zdążyłam stworzyć. A ja mam tłuste palce.
Teraz mam problem z przechodzeniem parkura.
Muszę wytrzeć ekran.
Napiszcie, że jesteśmy prawo czy lewo ręki.
Ja jestem leworęczna.
Też. Podajcie też na kanał Rita Downey.
To kanał Oli, która właśnie...
Jest bardzo kochana.
Tak. I wpadajcie na jej live'y, bo polecam.
Raz już u niej wygrałam też.
No. A mówiłaś, że nie wygrasz i los ci się zlitował nad tobą.
No bo spamiłam tak trochę.
Ola, nie bierz tego pod uwagę. A!
Ja jestem twoją kochaną moderatorką, proszę. Nie bierz tego pod uwagę, proszę. Bo jeśli weźmiesz pod uwagę i mi odbierzesz czapeczkę. W sumie ona mi napisała, żeby mi nigdy nie odebrała tej czapeczki.
Ale jakby ci odebrała?
No, by mi na przykład kazała oddać.
A ty byś się posłuchała? No. No to w czym problem? Bo nie czaję.
W ogóle mam taką akcję, dzień, jak wygrałam losowanie, że tam było wygrałam loso, jej! I tam jedna dziewczyna mi napisała: wcale nie wygrałaś żadnego losa, to ja to losowałam, więc nie wygrałaś, ty statusiaro.
Pamiętasz jej nick?
Nie. Zablokowałam ją.
Łapka w dół dla niej. A poza tym jak ona mogła losować na losowaniu Oli?
Więc to ja zostałam przy Oli, ale ta Ola mi napisała,
A co to statusiara?
że pisze statusy nieprawdziwe.
Aha, okej. Mów dalej.
I ona mi napisała, że ona jest szczęśliwa z tego, że mi podarowała czapeczkę.
Jak ona tak może oddawać takie cenne rzeczy, jak mnie nawet na połowę takiej czapeczki nie stać? Nawet na połówkę połowy takie mini kosteczki, jak to z całej planszy mnie nie stać. Na pół takiej mini kosteczki. A jak ona może takie rzeczy rozdawać? Ona ma pewnie tego pełno, pełno.
Nie wiem.
Co jest grane na tym? A, fajny.
No, ładny parkour.
Pozdrawiam osóbkę, która go stworzyła, już to mówiłam. Mam rekord dnia. Sprawdziłabym, co to za osóbka, ale mi się już nie chce. Sorry.
Ja już się przechodzę.
Ale film o tobie? No dobra. Ja bardzo lubię arbuzy, a więc przejdziemy sobie jeszcze jeden arbuzowy parkour. Nie zgiń challenge. Czy tam w ogóle jest lawa? Fajne.
Kto lubi arbuzy, niech zostawi łapkę w górę.
Tak jest. Dla arbuzów. A!
A kto nie lubi, niech zostawi łapkę w górę. Zobaczymy, ile nas jest.
Ej! Łatwiej będzie to przejść chyba tak.
Oczywiście ja to wiem, że każdy tego lubi. Na przykład Wybrać na przykład, bo lubię arbuzów.
To jak to obejrzy, zostawi mi łapkę w dół, a ja go w domu ukaram. Będzie musiał nam pisać karteczki do zabawy. Karteczki.
Aha.
Ej! Nie! <laughs> Jeszcze raz! Ja chcę jeszcze raz!
Kiedyś z Olą pisała. I się zaczęłam sobie śmiać. W ogóle ktoś się mnie kiedyś zapytał, czy ty jesteś kim kogoś?
Juhu!
Ja nie chciałam kim kogoś. A ona do mnie napisała, ja cię nie lubię.
<laughs> Z wykrzyknikami na końcu.
Mhm.
<laughs>
A później w sumie tak grzecznie zapytała, chcesz trening? A ja ją zablokowałam.
No i dobrze zrobiłaś.
Jestem mądra.
No dobra, i tym śmiechem, i tymi historiami kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominam jeszcze o komentarzach do Q&A i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!